No witam cię widzę, jestem Przemek, to jest g4skins i dzisiaj znowu potestujemy sobie skrzynki. Ale zanim to przypomnę wam o swoim kodzie promocyjnym. Tutaj macie mój kodzik, Przemko z trójką w środku, z O na końcu. W tym momencie jest 10% do doładowania z tym kodem. Ponadto macie też skrzynkę złote 60 na start dla nowych użytkowników. Pamiętajcie oczywiście, że ja was do tego nie zachęcam. Bardzo ważne jest to, że musicie mieć 18 lat. No i też musicie być pogodzeni z tym, że tego skina bądź te pieniądze możecie stracić przy ewentualnym depozycie. Tak to wygląda, jeszcze może na początek tylko pokażę wam, jak wyglądają prezenty. Jeżeli ktoś już będzie chciał coś tam sobie wrzucić, no to może zgarnąć właśnie przy wpłacie któregoś z tych skinów, czyli rękawiczki, koskę, MK, AWP i kałaszek. Tak to wygląda na ten moment, na bieżąco dorzucamy nowe, jak coś tam spada, na streamach bardzo często, także co? Lecimy, lecimy, rozlosujemy sobie skinka jakiegoś później. Teraz lecimy. Patrzyłem, że ostatnio skończyliśmy na fawerkach, muszę sobie ściszyć, bo mi muzyka gra za głośno. Na fawerkach się skończyliśmy, więc dajmy sobie 15. No i teraz lecimy z tymi overpassami, ok, czyli teraz mamy jeszcze dwie te eventowe, te stare. I zobaczymy, zobaczymy, dajmy boty. W ogóle widzowie mamy już chyba trzy albo tak, trzy streamy na Kicku już za mną i fajnie, bo już tam obserwujący się zbierają. Aha, damy jeszcze pełny ekran. Jeżeli ogólnie oglądacie na Kicku, to macie w opisie mój kanał do Kika, właśnie możecie zostawić obserwację, wbijać na streamy, tam gramy w CS-a, gramy w CS-a z widzami, kręcimy na G4, także też tam się troszkę dzieje. No i co tutaj, co tutaj? No tutaj na razie jest ok, nie najgorzej, coś tam daje nawet. Tutaj minusem tych skrzynek jest to, że jest mega dużo skrzynek, mega dużo skinów, więc no jest mały procent na trafienie czegoś z tych lepszych. Jasne, że jak damy sobie na przykład Kaugara, no to wtedy już ta skrzynka jest dużo bardziej opłacalna, no ale też wtedy jest dużo droższa, więc. Ej, mega ładny 5-7, co to za 5-7? Ten 5-7 mi się mega podoba, chyba sobie go popatrzę w jakimś lepszym stanie, może go sobie nawet wezmę. Widzę, że jest bardzo tani, a wygląda całkiem okej. No to widzę, że raczej chyba nie mam się co bać, bo tu mam 38. Aha, jednak mam się co bać, dobra, <laughs> jednym skinem mnie bot Pewor wyjaśnił. Ej, dobra, o dziwo skrzynka naprawdę oddała super. Spodziewałem się, że właśnie, że z tych skrzynek będzie leciało dużo gorzej. No co prawda ta pompa u niego dosyć mocno pozmieniała całą pulę. Overpass, dobra, teraz to dajmy. To będą fajne skrzynki, te M-ki, kałachy, to chyba dzisiaj też na odcinku sprawdzimy, przetestujemy i zobaczymy, no bo ja pamiętam jeszcze z rok temu chyba trafiłem z kałacha za 20 zł z tej skrzynki, kałaszkę z 1500, a wtedy były jaja. Jeszcze mam chyba, bo to było na streamie w ogóle, mam gdzieś jeszcze z tego chyba jakiś urywek. Dobra, co tutaj? No tu już będzie na razie od początku widzę dużo gorzej.
Co to w ogóle leci? No i tu chyba ta AWP Krakow leci, tak? Czy... Nie, tutaj cmyk leci, okej. No ona mi nie siedzi akurat, ale w ogóle ta kosztuje 10 koła w Factory New? Ej, to się ceny pozmieniały w takim razie, bo ja pamiętam, jak ona kosztowała chyba 3. Kurde, tu jest wyżej gwiazdka. Dla mnie spadło 7 dyszek, a dla niego gwiazdka. Ile to? 300, 250. No tu też będzie mega, mega dobra pula. Z tym, że no na razie nie dla mnie, na razie jest lipa. Musiałbym też dostać jakąś gwiazdkę. W ogóle to jest druga batla i dopiero pierwsza gwiazdka, która poleciała. Także powiem szczerze, że słabo. Kurczę pieczona. Nie no, tutaj raczej tego na pewno nie zgarnę. To będzie kolejna batla dla bota. No ale dobra, w takim razie jak na batelkach nie idzie, to robimy sobie krótki przerywnik na rozlosowanie osoby spod filmu. To ogólnie te filmy robią bardzo mało wyświetleń, bo są niestety są zrzucane z Polski. Także można, jeszcze musicie oglądać póki jest, widzowie. Dobra, losujemy, losujemy. A teraz to jest właśnie duży problem, widziałem u chłopaków tak samo. Kamilowski, superancki odcinek. Byku, w takim razie, jeżeli potwierdź mi to w komentarzu poniżej, pod tym filmem zgarniasz skinka od 15 do 20 zł. No dobra, czyli to mamy zrobione. Dajmy sobie F11. Właśnie w ogóle jeszcze jestem ciekawy, jak sytuacja wygląda teraz z prezentami i ile jest osób na rękawiczkach, bo tam było 230 wczoraj, tu już mamy 4 osoby, no 234 osoby na rękawiczkach, naprawdę, że to jeszcze wisi, to jestem w strasznie, strasznie wielkim szoku. Dobra, tam teraz była chyba jeszcze jedna ta eventowa, o ile dobrze pamiętam. Nie, teraz już kałaszki lecimy, no to tu już teraz naprawdę będą grubasy, mam taką nadzieję. Już mamy dwie stówy koszt battling. Tutaj myślę, że X2 to raczej będzie minimum, chyba że naprawdę oskamuje, będzie dawało te Safari Mesze, no bo tak się dzieje niestety często. Ale zobaczymy, zobaczymy. No i nawet się nie zwróciło, ale to nic, to nic. No ważne, że leci cokolwiek innego niż ten właśnie obsrany Safari Mesh. Czy coś tu da? Okej, mamy 38, 25, no i tu już jest fajnie, bo już się skrzynki pozwracały z nawiązką. Okej, 88, no i naprawdę lecimy dobrze, lecimy super. No te kałaszki, w nich jest duży potencjał, to naprawdę może fajnie oddać. Pytanie właśnie komu? Aha, i w ogóle właśnie ostatnio Kasper Wierzba, widz właśnie z Discorda, napisał, że jeżeli ogólnie ktoś chciałby obejrzeć odcinek, to musi po prostu sobie ustawić położenie spoza Polski i te odcinki można normalnie oglądać, czy u mnie, czy u chłopaków, u Matiego, u Santiego. Więc no też mówię wam na przyszłość, jeżeli na przykład chcielibyście się tam obejrzeć sobie starsze albo ewentualnie nowe, no to po prostu musicie zmienić sobie położenie na inne miejsce niż Polska i wtedy macie wszystko otwarte, wszystko można oglądać. No tutaj X2 niestety nie ma, ale i tak jest fajnie, bo jest stuwa profitu i to przede wszystkim profit dla mnie, co mnie cieszy.
Dobra, mamy. To sobie sprzedam, to mi nie jest potrzebne. Dajmy sobie 20, ok, czyli tutaj był kałaszek, teraz jest MK, ta AWP też może fajnie dać, bo ogólnie ta AWP, ona akurat zabiera niesamowicie mocno. Tam robiłem kilka podejść do tej awki, tej Master AWP i niestety jest lipa. Tam zabiera bardzo, bardzo mocno, no ale tam jest też bardzo duża procentówka. Mamy bota Szeliga, dobra. Bot Szeliga to będzie dobra batelka. Coś czuję, że tutaj naprawdę mogą spaść bomby. No i mamy pierwszą. W ogóle właśnie wczoraj albo przedwczoraj na streamie na Kiku właśnie Howla trafiłem, także fajnie, ale to już zostało przegrane niestety. Ej, dobra, ale bez gwiazdki wcale nie jest źle. Jest tylko 15 zł różnicy, więc tak naprawdę jest całkiem, całkiem super. Żeby jeszcze chciało coś dawać innego niż właśnie te magnesy, to byłoby jeszcze lepiej. No tutaj myślę, że pobijemy to, co dały kałaszki, mam taką nadzieję, chociaż no na razie dało z tych pierwszych skrzynek i dla mnie, i dla bota Szeligi i nic się więcej nie dzieje. Okej, no teraz ma z 8 dych, z 8 dych ma w tym momencie bot Szeliga, u mnie jest cały czas lipo, u mnie jest tylko ten jeden za 34, finalnie może będę miał z 37. No i proszę bardzo, no i mamy. W tym momencie batla już jest na pewno moja. 17, mamy jeszcze dwie skrzynki, no tu jeszcze się może coś pozmienić, ale czy się zmieni? Okej, tutaj nic i ostatnia. Czyli w sumie no finalnie będzie profit? Dobra, no można powiedzieć, że jest profit, no ale ja bym to bardziej uznał, że jest batla na zero, bo totalnie no nie dała za dużo. Ważne, że się zwróciła i ważne, że ja wygrałem w sumie. Dobra, mamy teraz tak, eski, mamy te M-ki z gumą i zobaczymy, co ona. Tutaj kurde jest też fajne są dropy. Tu jest do zgarnięcia na przykład taki hot rod za 14, no ale to też trafić w ogóle gwiazdkę to będzie naprawdę coś, a trafić w ogóle te skiny stopki to już jest w ogóle. Trafiłem raz tą M-kę na Kałgarze albo dwa razy, ale tutaj z tych zwykłych bez Kałgaru, kurde, nie pamiętam, co trafiłem najlepszego, ale na pewno to nie było nic drogiego. No ale na razie bot Ginold widzę zaczyna super. Mamy 7 dyszek już u niego. Ponad już 7 dyszek teraz, a u mnie jest lipo, u mnie nawet 20 nie ma. No ale to jest tak, jak właśnie mówiłem, jakaś jedna dobra gwiazdka, jedna dobra, dobra skrzynka i się może wiele pozmieniać. Ale tutaj chyba bez historii będzie ta batla, no tu mówię, tylko i wyłącznie gwiazdka może uratować sytuację. 28, ciężko, ciężko. Ciężko, ciężko, ale mamy tutaj... Aha, no i tu jest to, że nawet jak mi dało, to dla bota Ginolda daje tak samo. Bazyliszek znowu taka sama sytuacja, no mamy jeszcze dwie. Tutaj dzięki tym ostatnim M-kom całkiem fajna pula się zebrała, no ale finalnie i tak to będzie tylko i wyłącznie dorzucenie dla bota Ginolda, prawda? Dokładnie, dokładnie. No tutaj on sam sobie dropnął 250, no i tutaj, czyli eski dały najwięcej. Zróbmy sobie jeszcze te awki, żeby już mieć wszystko.
20 pół, a w kolejnym odcinku sobie po prostu zaczniemy już od tych i jeszcze to sprawdzimy na pewno, bo to jestem też ciekawe. Ale już teraz jej też nie będziemy sprawdzać, żeby nie mieszać tej kolejności. No tutaj naprawdę może dać, tutaj mega często te gałęźnice lecą. Gdzie ona jest? Tutaj, tutaj właśnie. No i ona już ma 35 kosztuje, także to już jest całkiem, całkiem spoko. I mamy AWP-kę. To jest ta chyba najtańsza, jak dobrze pamiętam. Nie, najtańsza jest ta Morty z tych takich coś tam wartych. No ale finalnie na razie battle jest moja. I cały czas to mi daje. Dobra, no ja już sobie sam wydropiłem 7 dyszek, a tutaj Bandura cały czas jest powtarzalność. Ma tego Mortisa 24. Nie, to chyba nie jest ten Mort, czekaj. Nie, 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 dobra. No dobra, jeszcze jest moje, na razie coś tam się dorzuca. Ale tu jest też te Safari Mesze lecą cały czas, niestety. Dobra, no całe szczęście, że ja dostawałem te awki w StatTraku, on dostaje bez, więc jakoś mi nie zagraża. 18, dobra, na razie batla jest na lewo i to jest całkiem fajnym profitem. Uuu, no i to jest to, jednym skinem niestety przegrywamy to wszystko. No nie, no tutaj już nie ma szans, nie ma podjazdu. Gdyby nie ta awka, ale niestety. No i tutaj finalnie wchodzisz z tych wszystkich broni, za 20 z tych skrzynek wychodzi SK daje najwięcej na ten moment, tak by to wyglądało. No i co widzowie, no ja wam jeszcze raz przypomnę, że macie w opisie, będzie na pewno mój kanał do Kika, także można wbić, zostawić obserwację, zapraszam was wieczorem na streamę. Wygląda tak, że streamujemy najpierw na YouTubie pół godzinki, tak do godzinki, później przechodzimy sobie na Kika, tam też kręcimy trochę na G4, tam gramy w CSK z widzami, ekipą. Także co widzowie, ja wam sobie... Aha, i pamiętajcie, że dla osób komentujących jest tak jak zwykle skinek za 15 bądź 20 zł. Wystarczy zostawić komentarz, łapeczkę w górę, subskrypcję. No i co, widzimy się na YouTube, widzimy się na Kiku. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, cześć!